Kanał Atak Śmiechu prezentuje dziesięć żartów o szkole na początek roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego. Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj mam dla Was film pełen humoru i rozrywki, który na pewno rozśmieszy Was wszystkich. Przygotowałam dla Was dziesięć zabawnych i odrobinę szalonych żartów o szkole, które na pewno poprawią Wam nastrój na początek tego nowego roku szkolnego. Niezależnie od płci czy wieku, mam nadzieję, że ten film wywoła u Was uśmiech na twarzy. Rozpoczynamy! Nie zapomnij kliknąć na łapkę w górę i dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi nowymi filmami i aktualizacjami. Nauczycielka mówi do ucznia. Ten rysunek jest bardzo dobry. Przyznaj się, kto ci go zrobił, ojciec czy matka? Nie wiem, ja już spałem.
Ha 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 ha.
Pani od biologii pyta Jasia. Wymień mi pięć zwierząt mieszkających w Afryce. Na to Jasio zdecydowanie. Dwie małpy i trzy słonie. Nauczyciel napisał w dzienniczku uczennicy. Pańska córka Zosia jest nieznośną gadułą. Nazajutrz dziewczynka przyniosła dzienniczek z adnotacją ojca. To pestka! Gdyby pan słyszał jej matkę.
Ha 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 ha.
Lekcja w szkole w czasach paleozoiku. Nauczycielka wykuwa na kamiennej tablicy pytanie. Ile to jest dwa, dwa? Wzywa do odpowiedzi Jasia. Ten nie zna odpowiedzi i zastanawia się. Nagle słychać straszny huk i unoszą się czumeni kurzu. Nauczycielka pyta surowo. Dzieci! Kto rzucił ściągę? Panie władzo! Szybko! Tam za rogiem ulicy wołają dwaj zadyszani chłopcy do przechodzącego policjanta. Co się stało? Tam. Nasz nauczyciel. Wypadek. Nie. On nieprawidłowo zaparkował. Nauczyciel napisał na tablicy wzór chemiczny i otworzył dziennik. Małgosiu, co to za wzór? To jest. No, mam to na końcu języka. Dziecko, wypłuj to szybko. Mówi nauczyciel. To kwas siarkowy.
Ha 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 ha.
Mąż odwozi do szpitala rodzącą żonę, nauczycielkę polskiego. Ta nazajutrz dzwoni do męża. Kochany, jestem taka szczęśliwa. Wyobraź sobie, rodzaj męski, liczba mnoga. Co ty przyniosłeś w tym futerale na skrzypce? Dziwi się nauczycielka muzyki. Przecież to pistolet maszynowy. Ale heca, ojciec poszedł robić skok na bank ze skrzypcami. Dlaczego ciągle spóźniasz się do szkoły? Pyta nauczycielka Jasia. Bo nie mogę się obudzić na czas. Nie masz budzika. Mam, ale on zawsze dzwoni wtedy, kiedy ja jeszcze śpię. Przeczytałeś trylogię Sienkiewicza? To trzeba było przeczytać. Tak, na dzisiaj. Kurna, a ja przepisałem. To już wszystko na dzisiaj. Zostaw łapkę w górę. Dziękujemy za oglądanie i widzimy się już niebawem przy kolejnej porcji dobrych żartów. Cześć!